Ulicą Baczyńskiego w Sosnowcu dojeżdżam do węzła drogowego z drogą S86, na którym to węźle chciałbym pojechać w kierunku Łodzi czy też Krakowa. Zwróćmy uwagę, że mamy tutaj jechać w prawo, chcąc jechać w tamtym kierunku, czyli jedziemy w kierunku Katowic. Tutaj kończy mi się obszar zabudowany. Za chwilę zacznie się droga ekspresowa i za chwilę też wyjedziemy na drogę S86. No i już w Katowicach będąc, szukam, gdzie to nas ten objazd tutaj doprowadzi. Żółtą tablicę widzę gdzieś pomiędzy krzakami. Objazd każe nam zjeżdżać tutaj. Okej. Widzę kolejną żółtą tablicę gdzieś pomiędzy drzewami, prosto. Czyli jedziemy do skrzyżowania pod wiaduktem na Dąbrówce. Tutaj cały czas jesteśmy poza obszarem zabudowanym, natomiast mamy ograniczenia prędkości do 70 km na godzinę w tym wypadku. A tutaj ta prosta jest, że tak powiem, lubiana zarówno przez tych, co lubią mocniej nacisnąć na pedał gazu, jak i przez policję, która również sobie lubi tutaj stanąć. Objazd w lewo, czyli skrajny lewy pas.
Ten znak z zakazem skrętu w lewo nam tutaj jest nieprawidłowo ustawiony, ponieważ on powinien być postawiony tutaj wraz ze znakiem stopu. I wtedy dotyczyłby tego, czego ma dotyczyć, a więc żeby nie skręcać w pierwszą jezdnię, więc powinien być ustawiony w obrębie skrzyżowania. Jest ustawiony przed skrzyżowaniem, więc de facto manewr, który teraz wykonam, wykonam niezgodnie z przepisami, ponieważ znak jest ustawiony nieprawidłowo. Jest ustawiony przed skrzyżowaniem, więc należy przyjąć, że dotyczy on całego skrzyżowania. Natomiast no, rozumiem, że tutaj pewnie jest to błąd w ustawianiu, natomiast nie chciałbym, aby takie błędy jednak osobom decyzyjnym za drogownictwo w jakimkolwiek mieście się przytrafiały. Szkoda, że tutaj nigdzie nie ma tego znaku z objazdem, że jest on poprowadzony w lewo. Jest on dopiero tutaj na wprost przed nami ustawiony, że ten objazd w kierunku Łodzi jest właśnie, prowadzi nas właśnie w lewo. No i w zasadzie już będę wyjeżdżał na drogę S86. Zmiana pasa jeszcze tylko. I tutaj już cały czas jadąc prosto pojedziemy właśnie w żądanym na początku kierunku, w kierunku Łodzi, Będzina, Częstochowy, Dąbrowy Górniczej, Krakowa.
A więc wszędzie tam, gdzie jadąc z Milowic chcielibyśmy pojechać w lewo na węźle z drogą S86 z ulicy Baczyńskiego.